ISU-152, zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeszcze nie ulepszony nic. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Lufa z 7. poziomu, więc nie wymagamy od niej wiele. Przez wielu jest uważany niszczyciel czołgów za bardzo dobry. Też tak uważam, jednak warto dodać, że jest bardzo dobry, jeżeli ma najlepszą lufę. Na razie to jest jakaś porażka. Czołg, którą najbardziej chciałbym przywalić. SP1C. Wydaje mi się, że tam podjedzie do Ferdiego. Więc już jadę, pomogę ci. Proszę. Za 450. Ferdi już nie ma połowy życia. No, SP1C naprawdę potrafi nieźle zaszaleć. Wytrzymaj jeszcze Ferdi, już nadjeżdża. Jeszcze podpalony widzimy był. Trochę cienko ze zwrotnością.
Tak, o to chodziło. O to chodziło. Niech się suwa teraz. Uff, widzieliśmy, dwa razy rykoszetował, raz mnie przebił za 223. No dobrze. No i zostanie tylko Indian PZ. Chciałbym też jeszcze go ustrzelić, ponieważ mam na razie tylko 1000 przebić z tego SP1C. Jakby tak sobie tutaj stał AFK, się ucieszył, żebym nawet całego rozwalił, jakby mi nie przeszkodzili. No, ale może raz mu przywalę, jak myślicie. A, jest to jeszcze gra. Już strzeliłem, słuchajcie, żeby jak najwięcej przebić uzyskać, bo widzieliśmy IS-3 w niego walnęło, więc również za 400 z kawałkiem. Nie zostałoby tylko mu 100 parę życia, więc bym go załatwił, ale mało przebić dostał. A tak to maksymalnie ile mogłem, to dostałem. No powiem tak, z siebie dumny, że sobie poradziłem z tym SP1C. No jak na bitwę razy 3, no to nie jest źle.